Cześć, siemano, z tej strony Axo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w sobie <laughs> takiego mojej wyprawy. Jedziemy w tamtą stronę, a to jestem ja. <laughs> Cześć, to jest mój rower. Ogólnie to jest taki vlożok, szybki vlog. No i ogólnie jedziemy do mojego domu. Ogólnie dzisiaj będzie film, tylko muszę go zmontować. Może, że wyszedł już szybciej, niż to nagrałem, no to już go macie, wiecie. Ogólnie to jak nie będę wam <laughs> odpisywał na komentarze, to sorry, ale za niedługo będę zmieniał coś i bardzo możliwe, że nie będzie znowu przez dłuższy czas filmu. Więc no, sobie ładnie idziemy. No i ogólnie to, jak w sumie mogę wam powiedzieć, że mam zamiar otworzyć ekipę, tylko <laughs> pierw muszę ją znaleźć. Ogólnie to lecimy sobie do przodu. No i w sumie to wszystko. Nie wiem, jak będzie mnie słychać. Nie wiem, jak będzie słychać dokładniej samochody z boku, bo nigdy nie wiadomo tak naprawdę. No. A teraz mogę zrobić to tak i pokażę wam drogę z tyłu. No. I ogólnie jest w cholerę zimno, a ja nie mam rękawiczek. W sumie mam, jakby musiał się specjalnie zatrzymać. Dobra, wiecie co? Ja się zatrzymam. Tu się zatrzymujemy. Dobra. Dobra. Ogólnie ciężko się patrzeć w kamerę, ponieważ u mnie to wygląda tak, że ja się tu patrzę, tu, a tu jest kamera. No dokładnie tu, gdzie na was patrzę. Tam jest kamera. Ogólnie tak to wygląda. Tak mniej więcej to tak wygląda. Dobra. Zaraz wrócę. O, jadą. O, jadą, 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 uwaga. O, jadą. Dobra. Jedzie straż pożarna. Koło. No i co? Dobra. Ja się spędzam. No co? Ogólnie jest chyba luty? Tak, jest luty, a jest śnieg. Tak, śnieg. Tak. No ogólnie to. No.
Tam ktoś sobie freestyle. XD, jak masakra. Z tym ludźmi to nieraz. Dobra. Dobra, no. I w sumie to mogę wam powiedzieć. No. Zostawcie suba i lajka. No. Ogólnie to za niedługo będzie też kolejny vlog, jak będę w lesie. I to wiecie, no takie bardziej dla chillu. No. Ogólnie ciężko się patrzeć na kamerę, bo jeszcze patrzę, muszę na drogę patrzeć, widzicie. Na dróżkę. Piękna droga jest. Jak zapytacie o miejscowość, jest to Bydgoszcz. Tak, <laughs> wiem, hehe, Bydgoszcz. Ale dobra. Jestem w miarę normalny. <laughs> Pozdrawiam. Dobra. Czekajcie, ja muszę trochę przyspieszyć. Sobie popatrzycie. Sobie popatrzycie na widoki z przodu. Pięknie. O, jedzie samochód, już nie mogę pokazać. Zobaczcie, czy jadę jedną ręką? Tak, jadę jedną. No. Ogólnie to, tak w sumie to nie wiem, co robić. Nagrywam dla was vloczka. Tu pięknie skręcamy. O Jezu. O, się zmęczyłem, powiem wam, bo no już tak jadę długo. Ale fajny piórek. Taki fajny piesek. Czy wam go pokażę? Nie, bo kamery nic nie masz. O Jezu. Dobra. Dobra, też przejdziemy. Dobra. I tak sobie możecie mi napisać, na czym najbardziej lubicie jeździć, bo w sumie mnie to w miarę ciekawi. No, moim ulubionym środkiem transportu to jest oczywiście samochód. Ale tak, że nie mam samochodu, tylko nie ja, mój tata ma, ale <laughs> rozumiecie, o co chodzi. No to rower, no, bo nie mam czym innym jeździć. Pięknie widzicie, piękna dróżka, coś piękna dróżka. Oj. I w ogóle możecie napisać, co sądzicie o tym, że usuwają dosłownie wszystkie kioski i zastępują je żabkami. Bo mi to się na przykład nie podoba, bo kioski były fajne, no. A teraz ich nie będzie, no. Sorry, że nie zmieniam głosu, ale no. <laughs> Ja już tak mam. Dobra. Dużo mi osób mówiło, nie w komentarzach oczywiście, <laughs> tylko wiecie, mnie spotkały. No to powiedziałem tak, ty, a ty masz podobny głos do Rox MB. A ja mówię, nie, co wy. Rox MB to jest youtuber, którego już długo nie ma na YouTubie. Nie wiem, czy kojarzycie. Jak kojarzycie, to napiszcie w komentarzu. Przypnę wam serduszko.
No i ogólnie to tak w sumie no śmiesznie jest, no. To mamy taki wielki słupek. O, nie wiem, czy widać. Się świeci. O, dobra. Coś, że nie jest tak blisko, bo kamera jest, ale ja muszę ją trochę przybliżyć, więc. No, ogólnie to wiecie, sorry, że nie patrzę prosto na was, ale uwierzcie, że widzę kamerę. Ale dobra. Dobra, sobie popatrzycie chwilę na tego. Sobie pięknie zmienię rękę. Dobra, zmieniłem rękę. Nic <laughs> na dużo to nie zmieni. No, ale tutaj pięknie żółta kurteczka. W ogóle bardzo wam dziękuję za 17 subów. Nie wiem, czy jest więcej, bo jeszcze nie patrzyłem. Ale bardzo dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. <laughs> Ogólnie będzie drugi kanał o nazwie Aksa Raxo Rowerowo. Czyli tam będą właśnie vlogi z rowerów. Ogólnie vlogi rowerowe, chodzeniowe, lasy i różne ogniska. Ale dobra. Do tego się dowiecie, jak będę miał już ekipę, która będzie chciała ze mną jeździć i wychodzić. No. Tak już jest na dworze. Już lampy świecą. A ja mogę wam powiedzieć tak. Ja sobie na chillu tutaj jeżdżę. Pięknie zmieniamy rękę. Uj, a jak ja nie lubię tego śniegu. Szczerze mówiąc, nie lubię śniegu, ponieważ on mi bardzo przeszkadza w jeździe. No. Ogólnie to moje plany na odcinki są takie. Na Axo Raxo, na mój główny kanał, będę wrzucał gry. To będzie ten film to jest wyjątek. To będzie jedyny film vlogowy. Więc no. Teraz na światłach. Pięknie hamujemy. Klikam. Tego. Oczywiście, że nie działa. No i sobie czekamy. Chwilę. O. Napiszcie, jak mnie znacie, na przykład, nie wiem, z widzenia, to powiedzcie. Może. Dobra. Tutaj pięknie. Jedziemy. Myślę, jak was tu postawić, bo nie chce mi się tego trzymać. A nie wiem, czy... Ej, dobra, dobrze jest. No i ogólnie to. Jakie plan... Na przykład możecie zadawać pytania, ja chcę zrobić Q&A. Chętnie dla was zrobię. Za te 17 subów. No i możecie pisać pytania, a ja się postaram na nie odpowiedzieć. Bez rączek. No, mam rękawiczki wreszcie.
Dobra. Tutaj sobie jedziemy. Pięknie. O Jezu! <laughs> Prawie poleciałem! O Jezu. Napiszcie w komentarzach fail, a dam wam serduszko. No i przejeżdżamy koło torów. Koło firmy PESA. O! A może się... Teraz przejeżdżamy koło salonu. Tego salonu. Nie wiem, czy było widać, ale... To okej, no. Przejeżdżamy. O, przez ten właściwie salon. Dobra. A wy możecie zostawić komentarz, jaka jest wasza ulubiona marka samochodów. A chyba przypnęłam serduszko. Ogólnie powiem tak. Ciekawe się jeździ. Ogólnie, jakby ktoś zapytał, czy czuję się dziwnie gadając do kamery. Tak, czuję się dziwnie. Ale już kiedyś nagrywałem, więc jakoś tak nikomu nie przeszkadza za bardzo. No i ogólnie to, pomijając pytania, jak się nazywam, ile mam lat, no to w sumie mam na imię Dawid, lat mam 13. Tak, 13 lat mam. <laughs> Jestem niski jak cholera. Za niedługo też będę prowadzić swojego Instagrama, więc jak macie Instagrama, możecie mnie tam, wiecie, dać. Ja na tym albo na następnym filmie dam wam linka do mojego, w opisie oczywiście, w opisie mojego Instagramka. Teraz czekajcie, muszę się skupić. Dobra, a jednak nie muszę. Jeżeli ktoś za mną nie jedzie, przede mną nikt nie jedzie, dobrze. Jadę już 11 minut. No i ogólnie powiem wam tak. Przejeżdżam koło cmentarza oczywiście. No i <coughs> przepraszam bardzo. Teraz auto przejeżdżamy. Nie wiem, czy było mnie słychać, ale przejeżdżamy obok cmentarza. No. Ogólnie jak będę blisko domu, to już tego vloga wyłączam, więc żegnamy się zaraz mniej więcej. Czekajcie, popatrzcie sobie w chmury. Pięknie. Chwilę sobie popatrzycie w chmurki. Bo muszę się trochę pofatygować, żeby wjechać pod górkę. Uff. Ja się zmęczyłem, powiem wam, masakra.
Ogólnie to jest jedyny na tym kanale vlog i ogólnie jedyny taki vlog, którego prowadzę tak późno, bo jest w miarę późno. Ogólnie vlogi będą koło 10, będą pojawiać się koło 16. Vlogi będą trwać koło 2-3 godzin albo godzinę, zależy. No, wiem, że będzie w sobotę bardzo długi, bo będzie ciepło, ma być ciepło w moim miejscu zamieszkania, w całym kraju chyba nawet. Nie mam pojęcia, bo się nie znam. Choć znam, ale nie wiem, czy jak to będzie. W sumie nigdy nie wiadomo, wiecie. No i tak sobie wyglądał, jakbyście wyglądali, jakbym jechał właśnie tak. Oczywiście was trzymam tak. I staram się nie wywalić. Zielone. Nie zdążę. Dobra. Co to tak wygląda? Ale szukamy. Sobie patrzę, to wiecie. Dobra, czekamy pięknie na światło. Już nikogo nie ma. Znaczy się, no. Normalnie jadę. Zacząłem się. Dobra. Zielone, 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 zielone. Było zielone. Odpaliło się zielone akurat. No, wiecie. No i inne światło mi chodziło na boku, a teraz jest zielone. Dobra. No. Ogólnie możecie napisać, co byście chcieli widzieć na vlogach. Ogólnie bardzo dużo będzie rowerowego kontentu. A w sumie sama nazwa kanału mówi Axo Raxo rowerowo. Ale nazwa jest do ustalenia. Na przykład rowerowo Axo. Zobaczę nazwę sobą, wiecie? Ej, dobra, lecicie w krzaki. Pa. Leciliście właśnie w krzaki. Dobra, trochę was potrzęsie mnie. Nie, nie jest git. A jednak nie jest git.
Ogólnie za niedługo będzie właśnie tak wyglądała moja kamerka. Trochę wyżej. O, mniej więcej tak. Ja będę sobie tak jechał zapewne. Będę do was mówił. Ogólnie to zmęczyłem się bardzo. Bo jadę już koło nawet nie wiem ilu. Jeszcze wejdziemy sobie do parku. Przejedziemy przez park. I tak w parku wyłączę już całego vloga. Czyli koło 17, 18 minut będzie. Chociaż nie. Dobra, jednak przez park nie przejeżdżamy. Więc ja wyłączę, jak będę już blisko mojego domu. Dobra, trochę przyspieszę sobie. Patrzę na chmurki. W sumie brak chmurek. O, dobra. Przejeżdżamy koło bazy wojskowej. Pozdrawiam. Pozdrawiam panów tutaj z wojska. No. Przejeżdżamy koło torów. Piękne torki. Nie wiem, czy było widać, bo nie mam podglądu. Dobra. To co, jedziemy sobie powolutku, nie śpieszymy się. Dobra. Okej. Dobra. Ale nieważne. Dobrze, przepraszam, że nie odzywałem, ale tam leci samolot, nie wiem, czy będzie widać. O, leci. Samolocik. Leci. Albo to... Nie, to helikopter. I podchodzi do lądowania. Chyba. Nie, to samolot, samolot, samolot. Dobra, dobra. Musi sobie.
Dobra, jestem już. Witam, witam. Dobra. Sorry, ludzie przychodzili, a nie chcę mi się ich blurować. Przecież sobie nie muszę. No, niby ta, nie muszę. No ale sobie jedziemy. I będzie więcej shortsów. O, myślałem, że policja. Dobra. Sobie jedziemy pięknie. Pusto na tych ulicach. Masakra. W krawężnik bym wjechał. Props. Propsuję. Dobra. Dobra, jestem już, witam. Oczywiście nikogo nie było widać, mam nadzieję. Jak nie, to zbluruję po prostu. Dobra, pięknie, nikogo nie widać. Sorry. I ogólnie tu nie będę nic wycinał. Nie mam zamiaru nic wycinać. To będzie już kolejny, w sumie pierwszy vlog będzie bez cięć. Nie wiem jak reszta vlogów, nie wiem. Zależy jak zrobicie, ja mogę nie pozwolić. Nie będzie po prostu, no bo tu nie ma co tego, nie ma co ucinać. Pięknie przez światełka przejadę. Dobra. Dobra. Słuchaj, nie? Czekajcie. Dobra. Wszystko. Dobra. No i ogólnie tak naprawdę to już prawie koniec naszej wspólnej podróży. W sumie nie mam co nagrywać. Już jestem blisko. Oczywiście na pożegnanie się z wami wstanę i pożegnam, bo aż taki niemiły nie jestem, żeby się z widzami nie pożegnać. No dobra. Ojej, ojej, oj. I have problem, big problem. No. Ogólnie to sobie jedziemy już powoli do domu. Jestem już blisko. Ogólnie to jak będę już przy sklepie, to kończę. No i w sumie to co? Ja to sobie teraz stanę. Wstajemy.
Dobra. Dobra. Pyk. Czekajcie chwilę, un momento, compañero. Dobra. Czekajcie, da się to przedłużyć? Nie da się. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, zależy, jak sobie oglądacie. Dzięki, na razie, bye.